Dobrze dziewczyny, no to zaczynamy naszą e, maskę. Potrzebna nam kawa. Kawa zmielona. Jeżeli kawy nie pijecie, to możecie po prostu e, kupić najtańszą kawę i właśnie ją sobie używać do jakichś peelingów kawowych. E, ja dam taką łyżeczkę deserową kawy. Wsypuję do mojego małego naczynia. I następnie, moje drogie, dwie mm, łyżeczki jogurtu naturalnego. Tutaj do tego samego naczynia, gdzie jest nasza kawa. E, jogurt zawiera kwas mlekowy. E, tutaj sobie poszukałam fajnej informacji na takiej jednej stronie internetowej, e, że kwas mlekowy w kosmetyce ma działanie złuszczające, nawilżające i przeciwstarzeniowe. Tych działań jest naprawdę tutaj dość sporo, także nie będę Wam wszystkiego czytała. I jedna łyżeczka miodu. Podłożyłam sobie tutaj specjalnie ręcznik papierowy, bo wiedziałam, że z miodem to mogę później się cała kleić, także uważajcie. Jeżeli uważamy, że paczka, papka jest e, za rzadka, to możemy tutaj dodać troszeczkę więcej kawy. Kawa ma takie działanie bardzo energetyzujące, wiadomo, zawiera kofeinę. Takie właśnie peelingi kawowe są znane na całym YouTube, wydaje mi się. Stosowane są także do ciała, e, jako peelingi takie złuszczające, a to jest taka typowa maseczka na twarz właśnie energetyzująca, właśnie z kwasem mlekowym e, i z miodem. Dajcie znać, czy takie serie Wam się podobają. Ja uwielbiam, jak mam dzień wolny, jestem strasznie zmęczona po pracy. Uwielbiam sobie właśnie taką miksturę przyrządzać i stwierdziłam właśnie, że Wam to między innymi dzisiaj nagram. I tak, moi drodzy, ja bez makijażu, zmęczona po czterech dniach w pracy, nakładam sobie maseczkę energetyzującą i odświeżającą na całą twarz moim e, pędzelkiem z Maestro. On jest syntetyczny, ze złotej kolekcji. Praktycznie to będzie taka moja maseczka, także tutaj nie będę tej skóry złuszczała, chociaż kwas mlekowy ma także właśnie właściwości złuszczające, ale po prostu nałożę ją sobie równomiernie na twarz. Jeżeli macie dużo przebarwień, albo tam jesteście po na przykład okresie, ma, zostały Wam jakieś przebarwienia, to bardzo fajnym sposobem jest także witamina C albo po prostu kwas z cytryny lub kwas z cytryny, sok z cytryny lub po prostu pomarańczy. Szczególnie właśnie zmieszany z jogurtem i z awokado. Tej maseczki tutaj jest jeszcze dość sporo, Także ja ją także sobie pociągnę na szyję. Powiem Wam szczerze, że najlepiej takie maseczki nakłada mi się pędzlem, bo ja po prostu wtedy nie jestem ubrudzona. A jeszcze co Wam chciałam powiedzieć, to to, że bardzo lubię właśnie robić sobie takie maseczki po umyciu moich włosów. Włosy absolutnie mi tutaj nie przylepiają się do buzi, nie lecą mi na twarz, nie przyklejają się, nie są później brudne, także uwielbiam właśnie zakładać sobie ręcznik na twarz i sobie taką maseczkę na tą moją buzię nałożyć. Umyjam okolice oczu. Powiem Wam, że ta maseczka jest znana także z tego, że mm, jeżeli macie ból głowy i sobie właśnie taką maseczkę zrobicie, to zapach kawy po prostu ten ból głowy uśmierza w jakiś tam sposób. No i delikatnie tutaj na szyję. Pięknie ta kawa pachnie. Taką maseczkę wystarczy podtrzymać na naszej twarzy przez piętnaście minut. Nakładam jej dość sporo, jak widzicie. No chcę, żeby tutaj mi się ta maseczka, żeby całą ją po prostu zużyć, bo nie chcę jej trzymać w lodówce. Taką maseczkę, powiem Wam, że tak raz na tydzień, raz na dwa tygodnie ją sobie robię. Mam kilka takich swoich ulubionych maseczek, które sobie robię. Jeżeli macie ochotę je zobaczyć, to dajcie mi znać w komentarzach. I oczywiście jestem ciekawa, czy spróbujecie tutaj tej. Możecie nawet i tą maseczkę pociągnąć sobie troszeczkę na dekolt. Ja może tutaj Wam się nie będę rozbierać przed kamerą, ale tak tutaj na szyję ją pociągnę, żeby także nie ubrudzić mojego um, ręcznika kąpielowego. O. Moi drodzy, to jest taki mój sposób ma, na domowe spa. Um, Buzia jest naprawdę odświeżona, serdecznie Wam tą maseczkę polecam. E, absolutnie tutaj kawa nie zabarwia nam skóry. Możecie sobie tą kawę najpierw zaparzyć. Ja tutaj ją użyłam świeżą, nie zaparzając jej. E, Trzymamy ją przez piętnaście minut. Jeżeli jesteście zmęczone, macie jakiś fatalny y, tydzień w pracy, wstajecie i po prostu macie podkrążone oczy, ta wasza skóra wygląda tak nieświeżo, szaro, to właśnie wtedy tą maseczkę Wam polecam. Ja się tak dzisiaj czuję. Ja miałam remament, słuchajcie, przez kilka dni w sklepie, gdzie skanowaliśmy ponad dwadzieścia tysięcy rzeczy. <laughs> Trwało to naprawdę dość długo i dzisiaj obudziłam się chyba o jedenastej, praktycznie prawie po południu, o jedenastej rano. Jestem po prostu zmęczona. Postanowiłam sobie, że dzisiaj będzie to mój taki dzień dla mnie, gdzie sobie właśnie nałożę maseczkę, poczytam sobie jakąś fajną książkę, jakieś fajne czasopismo i po prostu taki relaksik w domu. Także serdecznie Wam polecam tą maseczkę. I co dziewczyny, dajcie znać, czy spróbujecie i czy macie ochotę zobaczyć taką serię właśnie z maseczkami na twarz. Buziaki, pozdrawiam wszystkich, do usłyszenia. Pa, pa!